Kowal.
Co?
Ale nie teraz, za jakieś pół godziny, okej?
Co? Co nie teraz?
Nie. Nie. Customy, jeszcze chwilę pogramy.
No nie, on ma takiego loa.
Ja się możesz teraz zacząć, tylko
Ej, czemu
Team lepszy.
nie.
Szymek jest w programie?
Nie.
O jest, już jest, odpalił, odpalił.
No graj, no może gram. Cieszę się. Ej, czy ty każdy jego krok śledzisz?
O jest, udało mi się, dzięki Bogu. Już umiem. Kuba, jak jesteś na live, to masz być dumny. No jednak nie.
Jest na live'ie.
Pa, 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 co ja robię? Widzisz to? Jaki edit szybki?
Co?
Taki edit szybki.
No jak ty masz pod łopatki, no to się nie dziwię, że zajebiście cytujesz.
Nie no, teraz zapominam o tych łopatkach i ja poduchę poduczyłem teraz.
Po czym?
Ale pod łopatcy.
No tak.
Ej, zaproś tego lidera, ale nie wspominaj mu nic o RP, bo powiedział, że mi nie załatwi. A, dobra, no on i poszedł sobie na farminga balast. Ja to nie wiem, GTA trójko no live streamie troszkę, nie?
Bartek Eming, siem Bartek.
On takie... Siema, siema Lazik.
Czekaj, ja napiszę, czekajcie.
Ej, a odpaliłeś już live'a, jak mówiłem ci o tym?
No.
Dobra, chuj, może nie zobaczę.
Dobrze.
Ale jest, ej, Jezu, ale mam lagi, ja muszę ten.
To zresę tylko nie wracaj.
All chipsko. Team lepszy.
To wyłącz i włącz kompa i nie wracaj, okej?
Ja muszę zarejestrować.
I nie wracaj.
Ej, dobra, Kowal, ciebie się bardziej widzowie lepiej słuchają, pytaj każdego, kto gra najpierw kreatywny.
Co? Mi i tak zaraz idziemy na te customy.
W sumie tak. Idziemy na duo czy na solo?
Solo. Solo.
To i tak nie ma różnicy, czy solo, czy duo. Gdzie wpiszesz tam
O dobra.
Ale na solo będzie więcej osób.
śmiało.
W sensie nie więcej osób, tylko...
Ej, a Dimek gracz się obraził?
Nie wpierdala. Ja go nie mam znajomych.
Szymon Bojdo.
Kogo?
Co?
<laughs> Szymon Bojdo.
Nie, wracam na
Belgijczyk.
Dobra, ja mam lagi z tym live'em, ale to i tak. Idziemy zaraz na customy, ja się nie muszę.